A zaczynamy od zaproszenia do oglądania cyklu, który obecny jest na naszej antenie, powrócił po przerwie. Jest to Filmowa Encyklopedia Powstań Śląskich.
Jeździł po wsiach, po miasteczkach i namawiał miejscową ludność do głosowania za Polską, tu na tej na Śląsku.
Cała rodzina wspominała zawsze, że największy sukces to był właśnie ten udział Maksymiliana Hagera w wyborach, w kampanii wyborczej Korfantego.
Ciągle to było Polska, Polska i Polska. To było do samej śmierci najważniejsze dla nich.
Cała rodzina była bardzo taka walcząca o polskość.
Dziadek nigdy nie chciał opowiadać ani o wojnie, ani o tych trzech powstaniach, co brał udział. Tak by to chciał zachować dla siebie, a nie dla nas.
Najważniejsza dla mojego dziadka była zawsze rodzina, praca i to, żeby w zgodzie żyć z innymi ludźmi.
A z nami w studiu już pierwsi goście, Kamil Niesłony i Maciej Marmola, reżyserzy filmowej Encyklopedii Powstań Śląskich. To jest e, chyba wasz taki najdłuższy projekt filmowy w życiu, tak można powiedzieć, bo ile to już trwa?
Siedem lat.
Siedem lat.
Siedem lat i chyba nikt z nas nie przypuszczał te siedem lat temu, kiedy zaczynaliśmy wymyślać filmową Encyklopedię Powstań Śląskich, że doczeka się tak długiej historii.
Aha.
A początkowo filmowa Encyklopedia Powstań Śląskich, bo pamiętam te nasze pierwsze rozmowy, wcale nie miała być serią filmów dokumentalnych. To miało być archiwum historii mówionej. Dopiero potem z czasem postanowiliśmy ubrać to w formę krótkometrażowych filmów dokumentalnych. I tak z każdym rokiem po osiem dziesięć odcinków produkowaliśmy. Dzisiaj jest ich ponad pięćdziesiąt. No i kawał w historii wspomnień rodzinnych udało się zarejestrować.
No, to jest chyba tak, że im bardziej zagłębiacie się w tę historię, tym więcej osób się do was zgłasza, tym więcej ciekawych wątków historii poznajecie. Tak to wygląda, że, że to jest taki efekt kuli śnieżnej.
Dokładnie tak. Jesteśmy u jednej rodziny, ona mówi, że ktoś jest tutaj z sąsiadów albo ktoś z jakichś bliskich, który też ma ciekawą historię i tak poznajemy tę historię Ślązaków. Jeździmy praktycznie no, po całym województwie, bo jesteśmy e, nie tylko tam w Katowicach, e, Piekarach, ale też jeździmy w inne zakątki województwa. Też w, jakby, no, to jest podróż dokumentalna, e, którą robimy od tych siedmiu lat i myślę, że no, zrobiliśmy kawał dobrej roboty.
Myślę, że tak, bo to, co było ideą też filmowej Encyklopedii Powstań Śląskich, no, urzeczywistniło się, bo mieliśmy zamiar udokumentować szczególnie wspomnienia synów i córek powstańców śląskich. No, pokolenie powstańców już wiadomo odeszło, pokolenie synów i córek powstańców dokładnie, ale z każdym pokoleniem coraz bardziej się zacierają.
Ale te historie po prostu są w rodzinach i one są przekazywane, żyją, tak. Mhm.
No i udało się udokumentować sporo takich wspomnień ludzi, których już dziś wśród nas nie ma, no ale są zapisani właśnie na taśmie filmowej i sporo z tych wspomnień można było oglądać chociażby w serii Filmowa Encyklopedia Powstań Śląskich na antenie telewizji Katowice, ale też W wielu produkcjach Telewizji Polskiej podczas setnych rocznic Powstań Śląskich, pierwszej, drugiej, trzeciego Powstania Śląskiego.
No to jest też, tak, tak naprawdę to piszecie też tę historię, nieznaną historię, dlatego że no, wiele faktów pewnie nie było znanych. Ludzie mieszkający w najróżniejszych miejscowościach, często pewnie bardzo niewielkich, a wy tam docieracie i, i je zapisujecie dla potomności. To jest wyjątkowa sprawa.
Najważniejsze nawet nie te fakty, bo fakty zawsze można zrekonstruować, historycy to robią doskonale, tylko te opowieści rodzinne, jak to wspominał ojciec, jak to wspominała mama. To jest, myślę, to najciekawsze, co poznajemy. To jest taka praca dokumentalisty. I najciekawsze są te wypowiedzi właśnie tych osób najstarszych, czyli tych, co, którzy bezpośrednio pamiętają te relacje, a kilku takich dziewiętnasto, dziewiętnasto, dziewięćdziesięciolatków, nawet starsze osoby e, nagraliśmy i myślę, że to jest faktycznie materiał, który jakby daje tło tej historii, nie samą historię pokazuje.
Jedno to są te wspomnienia, o których Maciek teraz mówi, ale dwa to są fotografie archiwalne.
Bo oni je mają, tak?
Niejednokrotnie w tych, tak, niejednokrotnie w tych albumach rodzinnych są fotografie, których nie ma no, większość muzeów i to takich dużych nawet.
Mhm.
I ze zdumieniem czasem patrzymy na to, co te rodziny tak naprawdę przed nami wyciągają. A w tym roku po raz pierwszy udało nam się większość fotografii pokolorować, więc można w najnowszej serii filmowej Encyklopedii Powstań Śląskich zobaczyć fotografie zrekonstruowane, pokolorowane. Zupełnie inaczej patrzy się na te lata tysiąc dziewięćset dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, no i dziewiętnaście na kolorowych fotografiach.
No tak, ale powiedzcie, bo na początku to wy szukaliście tych bohaterów. Czy teraz już jest tak, że to oni sami już zgłaszają się do was bardziej, częściej, jest, jest prościej do...
Pewnie po programie ktoś znowu zadzwoni, do czego zachęcamy Państwa oczywiście.
Takie osoby się zgłaszały, tak. Niektóre z filmowych encyklopedii są właśnie pokłosiem tego programu.
Tak, tak. No właśnie, bo występowaliście tu wielokrotnie. No pokłosiem tego programu też jest kolejny projekt, który, w którym propagujecie historię na zewnątrz, tak? Nie tylko poprzez filmy. Co to jest?
Robimy warsztaty filmowe. To też mhm. od sześciu lat, bo to rok później niż Filmowa Encyklopedia wystartowaliśmy mhm. z warsztatami. No i zaglądamy w przeróżne miejsca i domy dziecka, i odwiedzamy seniorów, i szkoły w małych miejscowościach. No i uczymy młodych ludzi robić filmy.
Po prostu. I tych starszych też.
Też.
<laughs> To myślę, że o tym też kiedyś w Pokoju na Poddaszu poopowiadamy i może odwiedzimy was z kamerą na takich warsztatach. A póki co polecamy filmową encyklopedię Powstań Śląskich. Dziś kolejny odcinek był na antenie, więc kto przegapił, musi czekać już następny tydzień. W każdy wtorek siedemnasta piętnaście polecamy gorąco i dziękujemy wam i czekamy na więcej.